Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak pobrać najnowsze sterowniki do karty graficznej Nvidia, czyli w tym przypadku GeForce'ów, Titanów oraz pozostałych produktów Nvidia. Przy okazji, jeśli ten film okaże się dla Ciebie przydatny, strzel subskrypcję i łapkę w górę. No ale dobra, moi drodzy, jako że ostatnio jeden z widzów na moim drugim kanale, który właśnie pojawił się na ekranie, zapytał się mnie, w jaki sposób może pobrać sterowniki do swojej karty graficznej, postanowiłem, że nagram mu taki poradnik, także on jest dla Was wszystkich. A więc dobra, jeśli chcemy pobrać najnowsze sterowniki, wchodzimy na oficjalną stronę Nvidia, której m.in. link macie w opisie. Gdy już wejdziecie w link z opisu, zabieramy się za pobieranie sterowników Nvidia. Najpierw musimy wybrać typ naszej karty. Ustawię pobieranie sterowników pod kartę graficzną tamtego widza, czyli w tym przypadku RTX 2080. Wy automatycznie możecie ustawić pod swoją kartę graficzną. Gdy już wybierzecie swojego GeForce'a czy Titana, to czas wybrać serię produktu. Jako że szukam sterowników do karty RTX 2080, to wybieram w tym przypadku serię produktów GeForce RTX 20 Series. I dopiero, moi drodzy, w zakładce niżej, czyli rodzinie produktu, mamy możliwość wybrania w tym przypadku RTX 2080. Jeżeli szukacie na przykład przykładowo GTX 950, to tak samo wchodzicie najpierw w GTX 900 Series i dopiero w drugiej zakładce będziecie mieli możliwość wybrania tego 980, 50 czy jeszcze powiedzmy 60 Ti, jakkolwiek chcecie. Następnie, moi drodzy, wybieramy system operacyjny. Jeśli nie wiecie, jaki macie aktualnie system operacyjny na komputerze, to kliknijcie prawym przyciskiem myszy na moim komputerze. Następnie wybierzcie opcję właściwości i tam możecie na spokojnie zobaczyć, jaką macie wersję i lubitową. Następnie mamy do wyboru typ pliku. No i tutaj, moi drodzy, mamy sterownik Game Ready. Jest on przeznaczony w tym przypadku dla graczy, a sterownik Studio w tym przypadku dla osób, które zajmują się montażem czy tworzeniem po prostu animacji. Następnie, moi drodzy, wybieramy język i klikamy szukaj. Jak widzimy, strona znalazła nam odpowiedni sterownik, a sam plik w tym przypadku waży 500 MB. Teraz wystarczy go pobrać i zainstalować. Po zainstalowaniu sterownika wymagane będzie oczywiście ponowne uruchomienie komputera. Mam nadzieję, że teraz z tym filmem już wiesz, jak pobrać sterowniki do swojej karty graficznej. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję. A ja zapraszam Cię na mój drugi kanał, troszeczkę większy, gdzie usilnie staram się dobić 100 tysięcy subskrypcji, więc gdybyś chciał, to zawsze możesz dołożyć swoją małą cegiełkę w mojej długiej podróży. Także miłego dnia, cześć!